Witamy borówkowych sadowników ponownie na naszej projektowej plantacji w ramach projektu Borówkowe Factory. Z kolegą Mariuszem dzisiaj robimy wstępną, może już nie wstępną ocenę, tylko taką podsumowującą przyjęcia i kondycję roślin. Sezon specyficzny, późny, zimny. Plantacja, którą widzicie, została posadzona na początku maja. Przyjęcia mamy praktycznie stuprocentowe, dosłownie z hektarowej plantacji dwie rośliny nie przyjęły się. Chyba kondycja jest zadowalająca.
Rośliny rosną dosyć agresywnie teraz, a widać po końcówkach jasnych, że jest dosyć duży wzrost, a także ten wzrost będzie się ciągnął przez następne 4-6 tygodni. Także przez te 4-6 tygodni musimy osiągnąć maksymalny wzrost, żeby rośliny były gotowe do następnego sezonu.
Czyli po prostu budujemy potencjał produkcyjny na przyszły rok.
Tak jest.
Jesteśmy przy fragmencie plantacji, która jest prowadzona w doniczkach 35-litrowych, w substracie torfowym.
No, korzenie już idą. Także korzenie wchodzą w substrat nowy. No.
To mamy jasne korzenie.
Także u dołu wychodzą z doniczki.
O, też ładnie wychodzą z doniczki. Jest to, jak już mówiłem, jesteśmy po maj, czerwiec, czyli po niecałych 8 tygodniach wzrostu.
No, 1,3, 1,3 EC. Wilgotność 50%, co na torf jest odpowiednią wilgotnością. W torfie nie chcemy mniej niż 45% wilgotności i nie dążymy do tego, żeby nie było więcej niż 60%. Także roślina ładnie się przyjęła.
Doniczki, wyściółkowaliśmy lekką warstwą zrębek. Nie wiem, czy kolega pochwali.
Ja nie lubię zrębek. <laughs>
Znaczy te zrębki akurat są dosyć drobne.
Natomiast to są drobne zrębki, także nie powinny zaszkodzić.
Drobne są.
Generalnie wolę bardziej trociny lub korę.
Tak.
Korę o małej frakcji.
Znaczy tą wyściółkę zrobiliśmy z tego powodu, że przy tej pogodzie, która tutaj była, już obserwowaliśmy wzrost mchów i porostów na powierzchni tego. Jako ciekawostkę jeszcze nie mówiłem, spadło nam od 20 maja do końca czerwca 300 litrów wody.
Żeby można było nie podlewać. <laughs>
I to było wyzwanie właśnie, jak podlewać, czy też nie podlewać. Po prostu no, w tych okresach deszczowych bardzo, kiedy padało parę dni, zwiększyliśmy C i jechaliśmy w granicach około 1,9 wręcz.
Nie, no dobrze, ale też widać, że rośliny są wyrównane, czyli te deszcze też takiego złego bałaganu nie zrobiły, bo one też wyrównały wilgotność na całej plantacji. Czyli wilgotność była wysoka, ale jednakowa. To też pomaga roślinom, żeby rosły jednakowo.
Następnym etapem przy prowadzeniu tej plantacji będzie postawienie rusztowania, które ma na celu podtrzymanie wszystkich młodych pędów.
Proszę bardzo, zobacz.
O, tu jest przepięknie.
Widzę biały korzeń. Wpinam tu, gdzie jest masa korzeniowa i mierzę poziom EC. 1,3 to jest EC i wilgotność 43%, dosyć luźny kokos, także ta wilgotność jest odpowiednia dla tego luźnego kokosu. Natomiast gdy wyjmę doniczkę, już ciężko wyjąć, także jest dosyć dobrze ukorzeniona. Ja spróbuję ją trochę zruszyć.
O, trzyma się.
Ciężko. Tu widać już, jak korzenie idą, to jest korzeń, który był już z boku. Także ja go wyciągnąłem, także już dochodzi do boku doniczki. 47, 2, 3, czyli dosyć wysokie EC w bryle korzeniowej jeszcze, także podejrzewam, że po ostatnim dożywianiu po deszczach. EC w doniczkach chcemy utrzymać na poziomie przy młodych sadzonkach 1,2, 1,5, nie gonimy tak mocno. Natomiast przy plantacji owocującej już chciałbym, żeby było minimum 1,5, 1,7. Gdy owoce zaczynamy zbierać, zjeżdżamy z EC pomalutku, zdążymy do 1,2, gdyż już jak już owoce zbieramy, już im wiele nie pomożemy, już roślina wzięła to, co miała wziąć. No i przygotowujemy pomału do zimy.
Jesteśmy przy odmianie Last Call, silnie rosnącej odmianie. I jak już wcześniej wspomniałem, to stanowisko niestety jest stanowiskiem wietrznym, także tutaj będzie wymagało od nas wprowadzenia kilku elementów w agrotechnice plantacji. Już pierwszy z nich, o którym wspominałem, to będzie zbudowanie rusztowania podporowego, żeby osłonić, uchronić pędy przed uszkodzeniami z powodu wiatru. I właśnie znajduję się przy roślinie, gdzie no niestety ją pokręciło trochę w doniczce i jeden pęd został uszkodzony. Od razu z automatu widać, jak biją następne pędy młode w to miejsce.
Czyli można zauważyć, że rośliny, które były posadzone, już miały po kilka pędów w sobie wysokości 30-40 cm, a rośliny już mają nowy wzrost przez ostatnie 2 miesiące, następne 30-40 cm i widać, że gdy wieje wiatr, to już działa jak żagiel, a ponieważ korona jeszcze nie jest na tyle silna, żeby i nie na tyle grube pędy jeszcze, które mogą utrzymać lub nie złamać się od wiatru, widać, że te rośliny po prostu nie są w stanie pewnych siły wiatru przeżyć, no i się łamią. Także można zobaczyć teraz w większości nowych plantacji lub plantacjach na zachodzie, no buduje się rusztowanie, szczególnie na te nowe odmiany, które dosyć szybko rosną. A w celu podtrzymania pędów zwykle przypina się jeden pęd z doniczki do środkowego drutu lub linki. Przypina się zapinką typu, którą używamy do malin. I to pozwala już, że ta roślina się nie kładzie w czasie wiatrów i nie ma wyłamań.
Wiemy, że w zeszłym roku mieliśmy dużo wyłamań nowych roślin, szczególnie w województwie łódzkim. Gdyby było rusztowanie, byśmy nie mieli tych wyłamań, więc niestety niektórzy potracili 10% nowych nasadzeń ze względu na jeden dzień, gdzie wiał wiatr. A trzeba pamiętać, że na jesień te rośliny będą miały dosyć dużą masę liściową, więc będą mniej odporne na wiatr. I takie rusztowanie by także na tej plantacji się przydało.
A więc kolejny element agrotechniczny dochodzi przy założeniu plantacji nowego typu. Myślę, że drugi element, który tutaj zaintrodukujemy, to będzie osłona przeciwwietrzna z siatki.
No i oczywiście jakieś rusztowanie, które później też będzie służyć do podtrzymywania pędów, gdyż szczególnie te odmiany, które mają silne owocowanie w dosyć krótkim czasie po posadzeniu, one będą miały bardzo długie pędy z dużą ilością owoców, więc te pędy mogą się kłaść z owocami, więc wskazane jest zbudowanie rusztowań podtrzymujących pędy. Także rusztowanie, które będzie podtrzymywać roślinę zaraz po posadzeniu, służyć będzie także do podtrzymywania pędów owocujących w następnych latach.
No zwłaszcza, że jeśli lata będą takie zlewne, one będą obficie owocować, obficie zawiązywać owoce. Pęd zbliży się do gruntu, no niestety, co tu dużo mówić, przy deszczowej pogodzie to wszystko będzie brudne.